Mizerna, cicha stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący przed nami śpiący w promieniach Jezus mały.
Dzień dobry, dzisiaj zapraszam Państwa do pracowni śpiewu estradowego Angel's Voice. To są zajęcia wokalne dla dzieci i dorosłych. Rozmawiamy z panią Angelą, nie Angel, <laughs> Angelą Gerłowską, która nam opowie, co robi, jak robi, co jej sprawia przyjemność, troszkę o historii też.
Pracownia działa przy Miejskim Ośrodku Kultury tutaj w Legionowie. I początek zaczął się tak, że gdzieś tam pod koniec sierpnia pomyślałam, że kurczę, skończyłam już te studia, zrobiłam to, co chciałam, no to chyba przyszedł czas na to, żeby pchnąć to dalej. No i padł pomysł, jak nazwać pracownię, czy to ruszy, czy nie ruszy, jakaś nazwa. Wymyśliliśmy Angel's Voice. Zaczęła się taka mini akcja reklamowa pod koniec wakacji. No i kiedy widziałam, jaki jest feedback, jaki jest odzew i, i, i że chętni się zbierają, no to poszłam na rozmowę do, do pana dyrektora Zenona Durki. No i on przychylnie tutaj, pomysł mu się spodobał, żeby taka pracownia tutaj przy, przy M O K-u zaistniała. No i tak już trzeci rok się rozwijamy.
A jakie ma Pani swoje własne osiągnięcia do tej pory?
Takim chyba najfajniejszym jest udział w Szansie na sukces w odcinku z Edytą Geppert. Jestem też absolwentką Akademii Muzycznej w Łodzi po wokalistyce estradowej. No i tak działam, no mam jakieś tam konkursy, festiwale, tego typu rzeczy. Przez ostatni czas jednak mocniej skupiam się na coachingu, na, na pracy nad głosem i swoim, i innych.
No krótko na razie te warsztaty trwają, ale skoro się tak pięknie rozwijają, to znaczy, że będzie na pewno więcej osób chętnych na takie warsztaty, takie zajęcia. Rozumiem, że pani szkoli i dorosłych, i dzieci. No dzieci to wiadomo, a dorośli to jakby w jakim wieku?
Te zajęcia w ogóle są taką też formą terapii. Dorosłych mam w przeróżnym wieku. Tak naprawdę zaczynamy od szóstego roku życia i tego ograniczenia nie ma. Więc z tego też powodu się bardzo cieszę. Ludzie przychodzą i porozmawiać, i gdzieś, że tak powiem, dać spust emocjom, i żeby poprawić emisję, która im się przydaje później w pracy. Ludzie przychodzą też, żeby e, bardziej kształcić głos już pod kątem takim zawodowym, czyli przychodzą osoby, które chcą się dostać na przykład na jakieś akademie artystyczne, na konkursy, festiwale, castingi wszelakie. E, Ale myślę, że wszystkich łączy ogromna pasja do, do śpiewu.
A czy tacy, którzy już występują, chcą na przykład doskonalić swoje umiejętności?
Tak, oczywiście też, też mam takie osoby.
A dzieci, no, przed dziećmi zawsze jest jakaś taka, no, wizja kariery dużej, tak? Jak zaczną się wcześniej szkolić. Czy ma pani może jakichś takich wychowanków, którzy zdobyliby istotne nagrody?
W tym momencie, no tak jak mówię, pracujemy dopiero trzeci rok i cały czas tak, więc, więc w tym momencie akurat w tę w tę niedzielę mamy eliminację, drugi etap do, do festiwalu ogólnopolskiego piosenki filmowej i musicalowej w Bielsku-Białej.
A no tak. <laughs>
W związku z tym, co się teraz dzieje, eliminację, drugi etap jest w formie online, więc proszę trzymać kciuki.
To teraz zobaczymy, czy coś z tego będzie, tak?
Tak. Tak, ale jakby cały czas staramy się jeździć, działać i
<laughs> Bardziej ambitne. Kciuki oczywiście wszyscy będziemy trzymać, to na pewno.
tak.
A co pani sprawia największą satysfakcję w takiej pracy?
Przede wszystkim zauważalny progres. I jeżeli chodzi o emisję głosu, i jeżeli chodzi o to, co się dzieje w głowie, bo zajęcia ze śpiewu to są też zajęcia z nauki poznawania samego siebie, pokonywania własnych słabości i przede wszystkim rozumienia siebie, bo staramy się mocno pracować na emocjach, tak? Żeby kiedy stajemy na scenie, nie odtwarzać, nie udawać kogoś innego, nie kopiować, tylko żeby jednak każdy, nawet jeżeli śpiewa cover, to żeby ten cover był zaśpiewany, jakby to był jego autorski utwór, tak? Czyli mocno.
A proszę wyjaśnić naszym słuchaczom, co to znaczy cover?
Cover to jest utwór jakiegoś artysty, który bierzemy na warsztat i jakby śpiewamy na scenie.
Ale własna interpretacja, czy musi...
Tak, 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 tak.
Własna, tak? Nie taka koniecznie jak, jak wykonawcy.
Nie, na tym się skupiamy mocno, żeby, żeby właśnie była własna interpretacja, żeby włożyć własne emocje i wiedzieć, o czym śpiewamy i w jaki sposób trafić do słuchacza.
Ilu uczniów ma pani obecnie? Tak około.
Około dziewięćdziesięciu w tym momencie.
No proszę państwa, bardzo duży sukces przez trzy lata, o, bardzo dużo ludzi. E, Rozumiem, że zajęcia są indywidualne i grupowe, tak? Które pani woli prowadzić?
Chyba lubię i te, i te. Jakby nie, nie mam, nie mam, tak, tak.
No to, to też prawda. A czy z tych grupowych to jakieś chóry powstają, jakieś e, takie zespoły?
Też skupiamy się na indywidualności na zajęciach grupowych, czyli mimo że pracujemy w grupie, to robimy utwory solowe, tylko mocniej już skupiamy się wtedy albo na emisji, na przykład robimy pół miesiąca zajęć z emisji głosu, drugie pół z repertuaru.
Ale chodzi mi też o to, czy na przykład jako grupa, jako taki zespół, czy, czy śpiewają razem jakąś jeden utwór, czy, czy właśnie każdy indywidualnie, raczej solowo?
E, Raczej solowo. Wszystko zależy też, jeżeli mam na przykład m- zbliża nam się jakiś koncert, e, to wtedy planujemy, tak? Czy bardziej nam pasuje, żeby śpiewać utwory solowe, czy raczej zespołowo.
Może jeszcze nam Pani powie, jakie do tej pory by robiliście przedstawienia, występy, jakie mieliście, czy macie jakieś w planie?
Tak, ogólnie w roku mamy minimum e, dwa koncerty dla każdej sekcji wokalnej, które są podzielone na wiek uczestników. Czyli na przykład dzieci e, w wieku podstawówkowym e, mają swoje dwa koncerty, licealnym dwa koncerty, dorośli swoje dwa koncerty. Więc mamy takie koncerty cykliczne nasze wewnętrzne. E, Przez ostatnie sytuacje większość koncertów była online, są też dostępne one u nas na, na kanale YouTube, w razie czego jakby ktoś chciał e, zobaczyć. I oprócz tych naszych koncertów wewnętrznych e, występujemy także na różnych imprezach miejskich bądź imprezach takich z ramienia e, MOK-u, na Wigilii Miejskiej, e, w tym roku też na Orszaku. E, W marcu zbliża się festiwal Kiedy mnie już nie będzie, który mm, będzie dla upamiętnienia twórczości Agnieszki Osieckiej, Wojciecha Młynarskiego, Jeremiego Przybory. No i właśnie utwory e, z tekstami tych trzech artystów będą mogły e, być usłyszane tutaj e, u nas w ratuszu w drugiej e, połowie marca. E, No i właśnie na jednym z trzech koncertów e, zabrzmi też e, pracownia. Tak więc pierwszy koncert będzie Zbigniewa Zamachowskiego, później instruktorów M O K-u i trzeci właśnie nasz pracowni.
No to bardzo ambitne plany. Jeszcze tylko się upewnię, że zajęcia się zawsze odbywają w MOK-u, w Legionowie, tak?
Tak, w M O K-u przy ulicy Norwida i przy ulicy Targowej.
Jeszcze jedno pytanie. Ma Pani, powiedziała, około dziewięćdziesięciu uczniów, tak? Około dziewięćdziesięciu uczniów, no to jest naprawdę duża ilość. Czy prowadzi Pani jeszcze zapisy?
Y, Tak, zapisy w dalszym ciągu y, trwają. Można się zapisać y, pod numerem telefonu. On jest dostępny albo na Facebooku, albo Instagramie pracowni, y, albo na stronie M O K-u, albo Facebooku M O K-u, więc jak najbardziej tutaj można telefonicznie bądź mailowo się z nami kontaktować, cały czas dołączyć do grup albo na zajęcia indywidualne.
No to chyba rozciąga Pani czas jak gumę, bo, no bo nie wiem, kiedy obrobić, <laughs> przepraszam za wyrażenie, tych wszystkich ludzi. No dziewięćdziesiąt osób to naprawdę sporo, jeszcze jak dojdzie, no to może być i ze sto pięćdziesiąt.
Ja wykorzystuję czas, dopóki nie mam swoich dzieci. Mówię, to jest teraz, jeszcze można trochę popracować. <laughs>
Dobrze, także serdecznie wszystkich zapraszamy. Dziękujemy bardzo.
Oh, darling, I was blind to let you go, but now Since I see you in these arms, yes I do now. Oh, oh, baby, yeah, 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 yeah. Na, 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 na.
No to teraz porozmawiamy z młodzieżą, z uczniami pani Angeli Gerłowskiej. Powiedzcie mi, jak się czujecie na takich zajęciach?
Dobrze.
Tak.
Ale tak może troszkę szerzej niż dobrze.
Cudownie, wspaniale.
Chodzi mi o to, czy to jest tak na luzie, czy, czy, czy by bardziej sztywno, czy macie tremę, o takie rzeczy.
Nie, za- zajęcia są prowadzone kompletnie na luzie. Angela często jest dla nas trochę jak taka ciocia.
No, mama, przepraszam.
Mama. Tak, często można.
Mama.
Nasza mama.
My tworzymy jedną wielką rodzinę po
Nawet mama, tak?
Tak, dokładnie.
prostu.
Tak, często tak, tak, rozmawiamy.
Często można porozmawiać tak szczerze.
Więc oprócz śpiewania też jednak się tworzą tutaj takie bliższe więzi, że zawsze można porozmawiać i zostaniemy wysłuchani, więc jest to też takie miejsce do wyrażania siebie.
Ale porozmawiać między sobą, między młodzieżą, czy po prostu z panią Angelą?
I tak, i tak.
Ze wszystkimi, tak.
I tak, i tak.
Czyli to nie samo ćwiczenie głosu i śpiewanie, tylko właśnie takie fajne też koleżeńskie układy, czy nawet przyjacielskie, tak?
Dokładnie.
No bardzo dobrze, no o to chodzi. A jak, jakie macie postępy, że tak powiem, w tej nauce?
Bardzo duże.
To zależy, myślę, że...
To trzeba z Angelą porozmawiać.
<laughs> Ale po kolei, tak? Bardzo duże to znaczy?
Znaczy, ja odkąd przyszłam na zajęcia, bardzo zmieniła mi się, jakby jestem taka bardziej odważna, taka, no jakby bardziej rozumiem siebie, może tak.
I śpiewasz pełną przeponą, tak?
Tak.
<laughs> Dobrze. A dla ciebie jak było?
E, znaczy, ja generalnie jestem najdłużej u Angeli, tutaj się pochwalę. E, I odkąd zaczęłam chodzić, to no, tak samo jak Nikola, poza tym, że poprawiłam zdecydowanie emisję głosu, w ogóle jeżeli chodzi o śpiewanie, to też y, psychicznie nabrałam większej pewności siebie. Tak.
No bardzo dobrze, o to chodzi, tak? No artysta musi mieć jakąś psychiczną <laughs> odporność, tak?
Oczywiście.
No mamy chyba jednego rodzynka, tak?
No, dzień dobry.
To, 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 a jak tam było?
<laughs> No tam, ja jestem tym opornym uczniem. To Angela na pewno wszystkim mówi. Ale <laughs> tak, nie.
No na mnie powiedziała, że ma opornych uczniów.
To się wygadałeś.
O, no to się wygadałem. No, ale nie, czuję, że z Angelą robię duże postępy. Jestem dopiero rok u niej, ale naprawdę kobieta mnie pcha do przodu.
A na czym polega ta oporność?
A moja oporność polega na tym, że potrzebuję zadania dla leniwych po prostu.
Aha, no czasami marchewka i bat, tak?
Tak, dokładnie.
Kij w zasadzie. A tu mamy najmłodszą uczestniczkę. Jak ty się czujesz z panią Angelą?
Bardzo dobrze śpiewam od zawsze, a dzięki tym zajęciom udoskonaliłam moją pasję i śpiewam z większą radością.
Nabrałam większej świadomości tego, jak śpiewam, jak pracuję ze swoim głosem, żeby robić to w bezpieczny sposób też dla mnie, żeby się nie nadwyrężać.
Na pewno bardziej wyrażam siebie.
No i dobrze. A koleżanka?
Ja podobnie jak Basia też nabrałam takiej świadomości. E, też z, moim zdaniem zrobiłam duży progres, bo jak przyszłam, nie potrafiłam bezpiecznie pracować swoim głosem e, i męczyłam się przy śpiewaniu. Angela bardzo mi uświadomiła, jak trzeba pracować e, tak fizycznie, żeby osiągnąć efekty. Mm, I uważam, że zrobiłam się też trochę bardziej śmiała. Ja tak przy śpiewaniu dzięki właśnie Angeli.
No to w zasadzie wszyscy mówicie o tej śmiałości, to bardzo dobrze, bo to jakby walczycie w ten sposób z tremą, prawda?
Bowiem czeka was szansa życiowa. Przyjdzie czas na odmianę, kto wie. Epoka przepychu się skrada po cichu. A co będzie z nami? Wysłuchajcie uszami. Zachęcam do zgody, a będą nagrody, kiedy spełni się to, o czym śnię. Choć się prawo obejdzie nieraz, przyjdzie czas.
To chciałabym, żebyście teraz opowiedzieli trochę o swoich osiągnięciach, jakie do tej pory macie, mimo że tacy młodzi jesteście, ale na pewno jakieś osiągnięcia są.
Znaczy, ja brałam udział w wielu konkursach, ale takim najwyżej to były właśnie młode talenty, na które dostały się większa część z nas w sumie. No i to tyle w sumie.
<laughs> Bardzo dobrze, że się większa część dostała.
Boże, nędzarzom chleb co dzień daj, tym, co w pogardzie, po śmierci choć raj. Boże, łazarzom daj nadzieję, bo gdy Ty zawiedziesz, to zbawi ich kto.
Ja tak samo jak Nikola brałam udział w Miejskim Festiwalu Młodych Talentów, ale tak bardziej personalnie w zeszłe wakacje zajęłam pierwsze miejsce w Ogólnopolskim Festiwalu Pieśni Legionowej w eliminacjach.
Bardzo gratuluję pierwszego miejsca. A Krzysztof?
O, a ja? Tak osobiście to w zeszłym roku wygrałem festiwal Integracja Malowana Dźwiękiem w Bochni, zajmując pierwsze miejsce i nagrodę Grand Prix. A, a dodatkowo większość z nas, chyba całe dziesięć osób, aktualnie uczestniczy w festiwalu piosenki music- musicalowej Sound On.
No to też tylko pogratulować, ale jaka piękna nazwa, malowane dźwiękiem, tak?
Tak.
I, i dwie nagrody.
E, dokładniej trzy, ale dwie główne.
Trzy. No brawo, brawo.
Dzięki pani Angeli zajęłam pierwsze miejsce w konkursie międzyszkolnym The Voice of School.
Też brawo i też gratulacje.
<laughs> Dziękuję.
Wszystkim wam w ogóle gratuluję.
Sweet dreams are made of this. Who am I To disagree? Travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them wanna get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused.
Nikola nam się nie pochwaliła swoimi osiągnięciami wcześniejszymi przed y, tą pracownią, przed uczęszczaniem tutaj na zajęcia. Jakie zdobyłaś nagrody?
Zajęłam drugie oraz pierwsze miejsce w Poliglocie w dwa tysiące osiemnastym i dziewiętnastym.
To Nutka Poliglotka, to jest między, międzypols-, ogólnopolski konkurs, więc osiągnięcie naprawdę duże. A dlaczego chciałam, żebyś to powiedziała? Ponieważ to świadczy o tym, że kunszt pani Angeli jest bardzo duży, bo mimo że umiesz, umiałaś już śpiewać, to jednak jeszcze się dokształcasz i jeszcze dużo korzystasz z tych warsztatów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.